Witajcie widzowie, z tej strony BlackH3art. No i wiemy już, że Jerome Powell nie zrezygnował ze stanowiska przewodniczącego Fedu, natomiast nie zmienia to faktu, że w tym momencie na nim ciąży bardzo duża presja, jeżeli chodzi o gospodarkę Stanów Zjednoczonych, zwłaszcza że właśnie otrzymaliśmy bardzo złe dane, jeżeli chodzi o stan tej gospodarki, która ewidentnie spowalnia. No i tutaj rodzi się pytanie właśnie, czy Jerome Powell będzie musiał interweniować, aby tą gospodarkę ratować. Oprócz tego może nam się szykować największy rozwód w historii, czyli kłótnia pomiędzy Donaldem Trumpem oraz Elonem Muskiem, o co dokładnie chodzi i jak przekłada się to oczywiście na nasz rynek krypto. Także dużo rzeczy się wydarzyło, stąd też postanowiłem od razu dla Was nagrać materiał z update'em. Także jeżeli Was to interesuje, no to od razu zachęcam do zostawienia lajka pod filmem, subskrybowania kanału. A teraz nie przedłużając, zapraszam. A na wstępie oczywiście pamiętajcie jeszcze tylko, że wszystko co usłyszycie jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to żadna porada inwestycyjna. A na chwilę obecną, tak jak widzimy, Bitcoin nam handluje w okolicach stu trzech tysięcy dolarów. No i w tym momencie widzimy właśnie, że Bitcoin nam po prostu nurkuje. Z czego to do końca wynika, nie jest dla mnie to w tym momencie jasne, tym bardziej, że mieliśmy tutaj w pewnym momencie dość duży ruch wzrostowy, który nas wypchnął praktycznie w okolice stu sześciu tysięcy dolarów, do czego też jeszcze wrócimy w tym materiale. No niemniej taka właśnie jest obecna sytuacja Bitcoina. Jeżeli chodzi też o dominację, widzimy, że w dalszym ciągu jest to około sześćdziesiąt cztery procent, więc pod kątem altcoin sezonu póki co jeszcze nic się nie zmieniło. Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o nasz cały rynek, no to w tej chwili kapitalizacja wynosi trzy biliony dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. No i sentyment nam w dalszym ciągu oscyluje w granicach sentymentu neutralnego, w tym wypadku w wysokości pięćdziesięciu pięciu punktów. Także generalny obraz nam się tutaj praktycznie że nie zmienił. Gospodarka w Stanach Zjednoczonych ewidentnie nam spowolniła. Mieliśmy tutaj raport z nowych miejsc pracy w Stanach Zjednoczonych w sektorze prywatnym, który to pokazał nam, że w maju zostało dodanych tylko i wyłącznie trzydzieści siedem tysięcy miejsc pracy i jest to najgorszy odczyt od ponad dwóch lat. I nie tyle to jest tą jakby najgorszą informacją, to tak de facto bardziej tutaj chodzi o to, czego się spodziewali ekonomiści, a generalna projekcja była tutaj na około sto trzydzieści tysięcy nowych miejsc pracy, także obecny odczyt jest zdecydowanie znacznie poniżej tych oczekiwań. No i oczywiście jest to też zła informacja dla Jeroma Powella jako przewodniczącego Fedu, gdyż też właśnie jednym z jego obowiązków jest dbanie o miejsca pracy, o gospodarkę Stanów Zjednoczonych i oczywiście o stabilność waluty. No w tej sytuacji, gdzie mamy o wiele mniej nowych miejsc pracy, gdzie również otrzymaliśmy kolejny raport z zasiłków dla bezrobotnych, gdzie znowu okazało się, że zasiłków dla bezrobotnych jest wypłacanych znacznie więcej niż znowu tego oczekiwali ekonomiści. No i też w sytuacji, gdzie mamy wzrost cen, to gospodarka Stanów Zjednoczonych nie wygląda dobrze. No i wszystkie te znaki mogą właśnie sugerować Jerome'owi Powellowi, że generalnie przesadził on z zacieśnianiem swojej polityki monetarnej i że prawdopodobny robi się właśnie scenariusz z tym, że Jerome Powell będzie musiał po prostu zainterweniować i w jakiś sposób poprawić kondycję gospodarki. No i zapewne zrobi to właśnie wstrzykując na rynek gotówkę. No i oczywiście może to zrobić na dwa sposoby. Może rozpocząć skupowanie aktywów z rynku, no i oczywiście może również uciąć stopy procentowe. I właśnie co do tego drugiego, pod Jeromem Powellem jest bardzo dużo presji, gdyż kolejny raz mieliśmy ucięte stopy procentowe przez Europejski Bank Centralny. No i to samo też właśnie zauważył Donald Trump, który od razu po raz kolejny skrytykował Jeroma Powella, że jest za późno ze swoimi decyzjami i po raz kolejny naciskając na to, że powinien on właśnie również w Stanach Zjednoczonych uciąć stopy procentowe. Natomiast no, nie bardzo się to przekłada oczywiście na predykcje rynkowe, gdyż rynek w dalszym ciągu zakłada, że szansa na obcięcie tych stóp procentowych przez Jeroma Powella jest w dalszym ciągu zerowa. Także najpewniej nie otrzymamy obcięcia stóp procentowych ani w tym miesiącu, zapewne również nie będzie to w przyszłym miesiącu, chociaż na ten moment ta szansa na obcięcie w tej chwili wynosi około trzydzieści procent, no ale wiadomo, to się może jeszcze generalnie zmienić. No a jeżeli chodzi o wrzesień, no to tutaj można powiedzieć, że ta szansa na obniżkę jest dość wysoka, bo około siedemdziesiąt pięć procent. Natomiast no, widzieliśmy to już nieraz, także tutaj ciężko mieć względem tego jakiekolwiek oczekiwania. Natomiast jedyne, co możemy pamiętać, to to, że Jerome Powell nam obiecał w tym roku dwie obniżki stóp procentowych, no i generalnie kiedyś będzie musiał zacząć te stopy procentowe obniżać. Nie wycofał się z tego statementu, także trzeba liczyć, że wywiąże się z tego słowa. No a do końca roku pozostało tylko i wyłącznie pięć spotkań F O M C, więc będziemy mieć pięć decyzji co do stóp procentowych. Więc krótko mówiąc, póki co wygląda na to, że w najgorszym wypadku obniżki stóp procentowych powinniśmy dostać najpóźniej w październiku. No i potem oczywiście dopiero w grudniu. Także musimy się jeszcze uzbroić tutaj w cierpliwość. Lipiec też będzie ważnym miesiącem, tak jak mówiłem, będziemy mieć tutaj kolejny odczyt z produktu krajowego brutto w Stanach Zjednoczonych. No i jeżeli okaże się, że wzrost P K B Stanów będzie ujemny, to możemy również spotkać się z narracją dotyczącą recesji. Także na tą chwilę po prostu pozostaje nam tylko czekać. Następnie mamy dramę pomiędzy Elonem Muskiem i Donaldem Trumpem, a chodzi o ustawę, którą Donald Trump nazwał Big Beautiful Bill, która to, jak zapowiadał, miała obniżać znacząco podatki, ucinać wydatki. Natomiast no, okazało się, że będzie wręcz przeciwnie. Zapowiadana przez Donalda Trumpa ustawa de facto przyczyni się do zwiększenia długu publicznego o pięć bilionów dolarów. No i oczywiście się to nie spodobało bardzo wielu osobom, w tym oczywiście Elonowi Muskowi, któremu zależało na tym, żeby te wydatki redukować, z tego też właśnie cała ta inicjatywa Doge się wzięła. No i z całą pewnością był to jeden z powodów, dla których tak naprawdę popierał i pomagał Donaldowi Trumpowi w kampanii. Więc można powiedzieć, że stało się dość niefajnie, tym bardziej, że dosłownie w weekend panowie mieli wspólną konferencję z gabinetu owalnego, gdzie Elonowi Muskowi skończył się tak naprawdę kontrakt tego specjalnego rządowego pracownika i po prostu wrócił do swoich obowiązków, do swoich prywatnych biznesów. Panowie wymienili się uprzejmościami. No a teraz wymieniają się, można powiedzieć, epitetami. Jak nazwał to Elon Musk, że ta ustawa jest disgusting abomination, jest po prostu wstrętna. Powiedział, że każdy, kto głosował za tą ustawą, powinien się wstydzić i nie powinien zostać wybrany do kongresu w przyszłym roku. A na to oczywiście też Donald Trump odpowiadał, że jest zawiedziony, rozczarowany Elonem Muskiem. Zarzucił mu, że robi to tylko i wyłącznie dlatego, że zdjęli jakiś nakaz korzystania z elektryków w Stanach Zjednoczonych, no i różne tego typu rzeczy, więc generalnie nie wygląda w tym momencie fajnie między Elonem Muskiem ani Donaldem Trumpem. No a o co konkretnie chodzi? Chodzi dokładnie o ten wykres i nie jest to wykres akcji Tesli, nie jest to Nvidia, nie jest to nawet Bitcoin, jest to dług Stanów Zjednoczonych, który w tym momencie wynosi trzydzieści sześć bilionów dolarów, który rośnie o około bilion co dziewięćdziesiąt dni, no i do którego to właśnie ma zostać dodanych kolejnych pięć bilionów za sprawą właśnie tej ustawy. No i jak to się ma do naszego rynku krypto? No ma się właśnie w ten sposób, że tak jak widzicie na tym wykresie absolutnie nie ma tutaj mowy o żadnych korekcjach, nie ma tutaj żadnych pullbacków, to jest po prostu paraboliczny wykres, który będzie szedł tylko wyżej i wyżej i jeszcze wyżej. No a przecież miało być zupełnie inaczej, miało przyjść Trump, miał ogarnąć gospodarkę, miał ogarnąć jakieś zbędne wydatkowanie na jakieś homoseksualne ulice sezamkowe w Izraelu i tego typu innych rzeczach, a okazuje się wręcz przeciwnie. No i niestety właśnie tak jest skonstruowany system finansowy, że ten dług publiczny może tylko i wyłącznie rosnąć, pieniądz fiducjarny może tylko i wyłącznie spadać w swojej wartości, no i generalnie kiedyś to wszystko musi się rozsypać. I to jest dokładnie powód, dla którego został stworzony Bitcoin, aby rozwiązać tego typu kwestie, gdzie żaden rząd, żadna osoba nie ma jurysdykcji, nie jest w stanie zaimplementować jakiejś polityki monetarnej na Bitcoinie i jest on tylko i wyłącznie zarządzany tak naprawdę przez kod. I to właśnie dlatego tak wiele instytucji, tak wiele państw, tak wiele korporacji właśnie postanowiło adoptować Bitcoina jako chociażby właśnie swoją strategiczną rezerwę. I dlatego też będzie takich państw, fundacji, korporacji coraz więcej, ponieważ sytuacji z obecnym systemem finansowym po prostu nie da się już w tym momencie rozwiązać. Żaden rząd tego nie zrobi, żaden prezydent. To po prostu musi samo z siebie kiedyś upaść. Także co w tym momencie jest przed Stanami Zjednoczonymi? Tak jak napisał Carl B. Munger, Stany Zjednoczone w tym momencie mają obniżony rating kredytowy. Nie ma kupców, którzy chcieliby skupować obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych, czyli pożyczać im pieniądze. No i zbliża się również termin spłaty swoich należności, więc Stany Zjednoczone, Donald Trump i bank centralny mają przed sobą bardzo trudne zadanie, a w zasadzie nawet nie trudne, bo skończy się po prostu na kolejnym potężnym dodruku pieniądza. Obecny system finansowy to jest jak narkoman na głodzie. Jak tylko osiągną limit zadłużenia, to zaraz go zwiększają, potem znowu osiągają ten limit zadłużenia, zaraz znowu go zwiększają. A teraz jeszcze sytuacja jest o tyle gorsza, że nikt nie chce kupować tych obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych, dlatego też zwiększają oprocentowania na te obligacje, żeby zwiększyć popyt. Mimo to nie przynosi to żadnego efektu, a jakoś będą się musieli wywiązać ze swoich zobowiązań. I to jest dokładnie to, na co czekamy, czyli dodruk pieniądza, bo to oczywiście jest dobre dla aktywów i będzie również oczywiście dobre dla Bitcoina. A przechodząc teraz jeszcze do innych wiadomości, to dostaliśmy informację, że Trump zainicjował rozmowę telefoniczną z prezydentem Chin na dzień przed tak naprawdę umówionym i dogadanym terminem. No i generalnie jak tylko otrzymaliśmy tą informację, no to rynki właśnie wystrzeliły i w tym właśnie Bitcoin w okolicy stu sześciu tysięcy dolarów. Natomiast nic takiego konkretnego nie zostało ustalone tak de facto. Panowie powymieniali się znowu uprzejmościami. Prezydent Xi zaprosił Donalda Trumpa do Chin, no i oczywiście Donald Trump zaprosił prezydenta Chin do Stanów Zjednoczonych. Oboje zgodzili się na prowadzenie dalszych rozmów. Będzie umówione kolejne spotkanie na jakimś neutralnym gruncie. Zostanie na te negocjacje wysłane znowu Scott Bessent jako sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych. No i będą dalsze negocjacje. Także nic konkretnego, oprócz tak naprawdę pokazania jakiejś dobrej woli. Circle, czyli emitent jednego z największych stablecoinów, stablecoina U S D C, jest pierwszą stablecoinową firmą, która dzisiaj miała właśnie swój debiut na giełdzie, więc Circle w tej chwili jest już publicznie tradowaną spółką. No i jest to o tyle ciekawa informacja, że będziemy mieć wkrótce wgląd do ich raportów finansowych, do ich raportów kwartalnych, więc de facto będziemy widzieć dokładnie, ile potencjalnie ten rynek stablecoinów może być wart na rynku. A w tej chwili wygląda na to, że może być on wart dość sporo, ponieważ na Wall Street mamy de facto absolutne FOMO, jeżeli chodzi o akcje Circle, gdyż akcje wzrosły o ponad sto osiemdziesiąt procent aż do momentu, że trading musiał zostać wstrzymany z uwagi właśnie na zbyt dużą zmienność. Później prawdopodobnie mieliśmy wznowienie tego handlu, ponieważ otrzymaliśmy informację od Watcher Guru, że w tym momencie jest to nawet dwustuprocentowy wzrost od tej inicjalnej ceny trzydziestu jeden dolarów za akcję. Więc absolutne FOMO, no i wygląda rzeczywiście na to, że w tym momencie krypto wchodzi bardzo poważnie już do mainstreamu. Korea Południowa wybrała prezydenta, prezydenta, który jest przyjaźnie nastawiony do krypto, no i który właśnie w swoim prezydenckim programie uwzględniał, że krypto i bitcoin będzie priorytetem jeżeli wygra wybory. Więc oczywiście jest to kolejny prezydent, który poszedł tutaj w ślady Donalda Trumpa, który zauważył, że diametralnie zmienia się globalna sytuacja, globalne nastawienie względem kryptowalut, no i że globalnie te kryptowaluty mają wpływ na świat finansów, więc czekamy na newsy, na uruchomienie strategicznych rezerw, na uruchamianie E T F-ów, no i oczywiście to wszystko jest bardzo dobrą informacją dla Bitcoina. A dalej jeszcze w temacie Bitcoina mamy tutaj kilka wykresów. W tym wypadku widzimy M V R V Z-Score, który w dalszym ciągu jest jeszcze bardzo daleko od wskazywania nam jakiegokolwiek przegrzania na rynku. A oprócz tego mamy również wydrukowany sygnał na zakup przez kolejny wskaźnik, jakim jest Hash Ribbons, który tutaj bardziej akurat odnosi się ogólnie do górników, więc dobrze, zobaczymy, jak się to w przyszłości rozegra. Akumulować można nie tylko Bitcoina oraz Ethereum, nie, nie są to jedyne asety trzymane w strategicznych rezerwach. Są również firmy, które akumulują inne tokeny, również oczywiście Solanę. I tutaj właśnie mamy tego typu informacje. Firma Classover wyda akcję o wartości pięciuset milionów dolarów po to, aby dodać Solanę do swojej rezerwy. Oprócz tego widzimy ostatnie dni, że Ethereum na rynku trzyma się bardzo dobrze, trzyma się mocno. Mieliśmy tutaj dużą akumulację, zwłaszcza ze strony BlackRocku, no i krążą tutaj właśnie spekulacje, że może być to właśnie w związku z tym, że tuż za rogiem mamy tak naprawdę uruchomienie E T F-ów z Ethereum, które również będą umożliwiały staking. Więc wszyscy posiadacze tych E T F-ów będą otrzymywali pewnego rodzaju dywidendę, czyli zysk pasywny, a jak wiemy, jest to coś, co Wall Street uwielbia. Więc prawdopodobnie to jest właśnie ten powód, dla którego widzimy w ostatnim czasie duże akumulację wielorybów, jeżeli właśnie chodzi o token Ethereum. A na dzisiaj to tyle, co dla Was przygotowałem, także dzięki serdeczne za wysłanie tego materiału. No i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie lajka pod tym filmem. No i też właśnie dzisiaj wybiło nam dwustu subskrybentów, także bardzo, bardzo dziękuję za te wszystkie subskrypcje. No i zachęcam wszystkich pozostałych widzów do zasubskrybowania tego kanału. Także jeszcze raz dzięki, no i do usłyszenia następnym razem.